Przemierzałem raz Jeżyce z mymi wąsami.
Przemierzałem raz Jeżyce z mymi wąsami.
Tu spłodzili mnie rodzice z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Po nich mam nieładne lice z mymi wąsami.
Po nich mam nieładne lice z mymi wąsami.
Pokochałem anielicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Straszną czułem do niej chcicę z mymi wąsami.
Straszną czułem do nich chcicę z mymi wąsami.
Chciałem rzucić ją w łożnicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Wtedy zwiała mi w panice z mymi wąsami.
Wtedy zwiała mi w panice z mymi wąsami.
Wziąłem więc inną pannicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Urodziła mi dziewicę z mymi wąsami.
Urodziła mi dziewicę z mymi wąsami.
Po czym wyszła na ulicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Co się trzasło w potylicę z mymi wąsami.
Co się trzasło w potylicę z mymi wąsami.
Wykończyli ją w klinice z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Poderżnęli jej tętnicę z mymi wąsami.
Poderżnęli jej tętnicę z mymi wąsami.
Lekarz uciekł za granicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Wspólnik ukradł mi suwnicę z mymi wąsami.
Wspólnik ukradł mi suwnicę z mymi wąsami.
I matrycę i gaśnicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Firma znikła jak mgławice z mymi wąsami.
Firma znikła jak mgławice z mymi wąsami.
Ja wróciłem na Jeżyce z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Ujrzałem rudą wilczycę z mymi wąsami.
Ujrzałem rudą wilczycę z mymi wąsami.
I Natalię jej siostrzycę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Ignac podał mi prawicę z mymi wąsami.
Ignac podał mi prawicę z mymi wąsami.
Wcisnął mi oblubienicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
I zamówił nam kaplicę z mymi wąsami.
I zamówił nam kaplicę z mymi wąsami.
Więc pojąłem tę oślicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Od tej pory mam nerwicę z mymi wąsami.
Od tej pory mam nerwicę z mymi wąsami.
A chwilami też kurwicę z mymi wąsami jak szpice.
Mi, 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 z mymi wąsami.
Na koniec efekty specjalne!